Proszę Państwa, najlepszym lekarstwem na przeziębienie jest kontakt z naturą. Ciepło się ubrać, wykorzystać dobrą pogodę i na przykład wyskoczyć do Białowieży.
Białowieży, Andrzej Dąbrowski z żubrami tam czeka na Państwa.
Zapraszamy.
Panie dyrektorze, część Parku Narodowego jest objęta ścisłym rezerwatem. Co to oznacza?
Co to oznacza? No jest to ta najwyższa forma ochrony, rygorystyczna, która nie pozwala ingerować człowiekowi w jego naturalne funkcjonowanie. To znaczy, no tutaj się praktycznie niczego nie wnosi, niczego nie wynosi. Można by to tak dokładnie powiedzieć, dlatego też nie wprowadza się tutaj bardzo intensywnej turystyki. Ta turystyka, która jest w rezerwacie ścisłym, jest mocno kontrolowana i reglamentowana. Tam też nie prowadzi się żadnych zabiegów ochronnych, czyli jeżeli tam już coś wejdzie, powiedzmy, w tej chwili naturalnie, to my też tego nie eliminujemy. Przede wszystkim w puszczy, jeżeli coś ma upaść, to drzewo, tak?
No tak.
To drzewo oczywiście mówimy, że jest martwe, tak? Ale z pewnego punktu widzenia ono cały czas żyje. Na tym drzewie, nie mówię specjalnie drewnie, a drzewie, bo to dalej żyje, rozwija się bardzo dużo różnych zespołów roślin i zwierząt. To jest ta grupa roślin i zwierząt, która tak naprawdę nie jest widoczna często gołym okiem. Ona bytuje w tych właśnie czeluściach tego drzewa, tak, w jego dziuplach, w jego później rozkładających się częściach. I bardzo często to tutaj są odkrywane te nowe gatunki. Czy jest to pralas, prapuszcza? Oczywiście, że tak, bo ciągłość tych procesów, które widzimy w rezerwacie, sięga oczywiście ostatniego zlodowacenia, albo raczej powiem tak, początków wchodzenia ekosystemów leśnych na ten teren, czyli powiedzmy takiej pratajgi, pratundry.
Ile te dęby mogą mieć lat?
No zdecydowanie ponad 300.
Mhm.
Tak? Tutaj oczywiście te dęby rosną w takich miejscach odsłoniętych, czyli nie rosły nigdy w gęstym lesie, więc one mają zupełnie inny pokrój i mają zupełnie inną miąższość, tak? Tutaj średnicę, więc trudno je tak dokładnie oszacować. Oczywiście mają na pewno ponad 300 lat, bo te niektóre dęby były już tutaj ścięte albo same się wywrócili w zasadzie i później uprzątnięte, więc można było policzyć. Puszcza Białowieska już od kilkuset lat była tak znanym miejscem w Europie, że w zasadzie była takim oczkiem w głowie wielu zarządców, wielu możnowładców tego czasu i tego świata. Więc po pierwsze byli to królowie polscy, po drugie byli carowie rosyjscy, po trzecie oczywiście władcy Niemiec chcieli być zarządcami tego terenu.
Mhm.
Puszcza już przez królów polskich była chroniona w sposób bardzo rygorystyczny. Tutaj tworzono miejsce do polowania, tutaj były te największe, można powiedzieć, zwierzyńce, bo ta zwierzyna była tutaj utrzymywana często trochę dosyć sztucznie już w pewnym okresie, więc tutaj polowano, gromadzono zapasy żywności również na potrzeby wojska i no, te pierwsze takie idee ochrony przyrody, no to były oczywiście, można powiedzieć, te współczesne idee ochrony przyrody pod koniec XIX wieku.